No to będę dzwonił do męża, no.
Proszę Państwa, my chcemy rozmawiać z mistrzami, a oni dzwonią i wysyłają SMS-y, chwalą się SMS-ami, że zdobyli medale. Proszę bardzo, od prawej przedstawiamy kolejno.
Michał Foni.
Co zdobyłeś? Oprócz marynarki.
Zdobyłem piękną marynarkę, trochę za małą. W rękawach zdobyłem medal seniorzy, czego nie rozumiem. I zdobyłem, nie wiem jeszcze co zdobyłem, bo nie zaglądałem. To jest niespodzianka, którą sobie zachowam do domu. Prawdopodobnie, a nie, to był medal seniorzy.
To był ten medal. <laughs> No dobrze, i teraz mamy gwiazdę kolejną.
Także już nie ma niespodzianki.
Tak, Dorota Trocha.
Piękną kobietę.
Ja zdobyłam pierwsze miejsce w gross.
Gross.
Dziewczyn, kobiet.
Kobiet, do tego marynarkę. Ja już się pytałem.
Tak, marynarkę oczywiście i medal, również i biżuterię również otrzymałam, perełki.
I medal. Czy turniej był trudny dla pani w tym roku?
Słucham?
Czy był trudny turniej?
Czy trudny? To jest duże zapytanie, ponieważ dwa pierwsze dni nie zagrałam tak, jak ja grałam, jak powinnam grać. Dzisiaj w końcu zagrałam moją grę i pokazałam, na co mnie stać.
Wow, no to mi się podoba. <laughs> No i Marek Szostak.
Marcin.
Marcin Szostak. Myślałem, że dopowiesz, nowy prezes Polish American Golf Club Chicago, tak samo w pięknej marynarce z medalem. Jakie punkty i w jakiej kategorii było to zwycięstwo?
W kategorii pierwsze miejsce w kategorii Gross Mid Amateur. Jest to nowa kategoria w tym roku, także jestem pierwszym czempionem w tej kategorii. W przyszłym roku będę wręczał marynarkę nowemu czempionowi. A wspaniała impreza, wspaniała jak co roku. Przyjeżdżamy tu już od lat 10 i zawsze jest wspaniale.
A pani który raz jest?
Czwarty raz.
Czwarty. I teraz pierwszy raz takie trofeum, pierwsze miejsce?
Tak, ja zaledwie gram 5 lat, dlatego nie miałam szans grać dłużej.
Wow, no pięknie. Słuchajcie Państwo, życzę miłej zabawy, dziękuję bardzo i do zobaczenia za rok.
Dziękujemy. My również dziękujemy serdecznie, do widzenia.
Dziękujemy. Do widzenia.
To wreszcie się wymieniamy, czy się nie wymieniamy, bo